Dobra, tu mam palety, to jest cyk. Muszę sobie przypomnieć. Co ja? To jakiś wylew dostałem.
Let us test their constitution.
Aj, umie grać. Ej, co to było? Co to było do chuj?
From the dark.
Ej, czemu tak mi nagle w tom? No czasami się... Właśnie tak to wyglądało.
Manipulate. I hate.
Że nie zdążyłem go No! O chodzi! Co to było? Za wcześnie? No ale no come on. Dałem dupy. Mocne chłopaki też się trafili. Oj, naprawdę dobrze grają. Naprawdę chłopy bardzo dobrze grają.
What tool to unravel them?
To będzie bardzo ciężki mecz do ugrania. Trzeba tajmować wszystkie Kurwa, uderz!
Za wysoko. Dobra, dajesz dupę. Dead card. Ale bardzo dobrze grają. Skurwiel, no! Patrz, co ten chuj odpierdolił. Przecież kurwa przeskakiwał przez przeszkodę. Nie powinno być sytuacji, w której on może to przeskoczyć bez jebnięcia. I nie trafiłem znowu nikogo, to jest popierdolone. To, co te chłopki kurwa grają, to jest hit. Szmato pierdolona. Uff. Zgubiłem go. W dupę! Kulka trochę opek na małą mapę. Kurwa, co z tego? Ja i tak ich widzę przez Weave Attunement, nie? Skurwysyny dobrze grają. No patrz go! Mam cię? Naprawdę, kurwa, dobrze grają. Podejść do silnika na dole tutaj. Ja pierdolę! Zły jestem na ten mecz. Chuj zły jestem. Oj, dał dupy. Na moje szczęście, ale co z tego? Dwóch tam, trzeci tu. Ja pierdolę, jak oni mają to wyczucie? Kurwa, z drugiego końca mapy ich napierdalam tym. To nie jest tak, że ja se randomowo dopuszczam. Z drugiego kurwa końca mapy. I te bolki zajebane zawsze wyczują kurwa idealny moment, żeby kucnąć. To jest popierdolone. Nie ma sensu. No, dupy? W końcu, kurwa. Chodź tu, kurwa, klakier, szmato. Chociaż dwóch zajebę. Dajesz po dupie w tym meczu? No i tak i nie, no. 50-50.
Nie ma co, kurwa. Dobra, one out. Finalnie wyszło nie najgorzej. 3 powieszenia do końca. Jakiego killera najbardziej nienawidzisz w sensie grania nimi i grania przeciwko niemu? Przeciwko niemu to ci nie powiem, bo ja bardzo mało gram go z surwami, a jak gram już z surwami, to zazwyczaj nie są jacyś wybitni ci killerzy, bo mam chujowy poziom, w sensie MMR chujowy. Kim nienawidzę grać? Ghostface'em nienawidzę, tak, tym, kurwa, debilem jebanym. Tak, Ghostface jest do wyjebania w moich rękach. Ty, a zrobić takiego kurde builda pod szybkie przeskakiwanie? Wszystkiego na maksa? Ja zagram sobie taką część nawet. Kurwa, ten Nemesis jest potężny. Nieźle, Krystian. Fajnie, żeś to kurwa przekminił. Następny kurwa bohater. No to gruba gierka się szykuje, widzowie. Ale dałem dupy. Kurwa gdzieś zniknął, w sensie to jakiś lift był, czy co to się wydarzyło? A tu wypierdolił. Ty, jak szybko przelazł. Pojebane. Wszystkich na ten sam hak, taka jest zasada. Mama sita, p, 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 p. Kurwa, mam to w głowie tego lava chicken. Cały czas. Dawaj jakiegoś wolcika, bo musimy to sprawdzić, kawalerze.
No nic, nie udało się, Krystian. Trudno. Ktoś tego genika chyba kręci. O, witam. Cześć, Lion. Tylko Mamacita ci w głowie, a nie cała piosenka. No trochę coś w tym jest. Może i tak być, widzu. Na trzecim levelu, co te tentakle moje robią? One jakieś zwiększają sobie umiejętności, nie? Przyznam się szczerze, parę razy tylko grałem tym Nemesisem. Szybciej wykonuje akcję, o to chodzi? O. BUM! Szybkie przechodzenie przez palety. Ej, w sensie w gonitwie? To w chuj OP. Ja przeszedłem praktycznie tak jak one, jak nie szybciej. Praktycznie instant vault to jest. Pojebane. Fajny ten Nemesis w sumie. Tego gena zrobili, zaraz zrobią dół i tutaj. Brawo. Niezła przekminka, mordeczko. P, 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 p. Tam genika kręcą, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Wow. Wow, wow, iła. Angelito Bandito. Chłopy nawet już nie ratują kolegów. Chamstwo w państwie. O, dobra. Jednak coś się udało. Tamten genik jest zaraz skończony, trzeba go klepnąć. A nie, nieruszony jest, proszę bardzo. Ten na dole, kurwa. Jego trzeba zdegresować. Pierdolę powiedziałem? No. Rzeczywiście dużo szybciej kopię geny i tak dalej na tym trzecim poziomie. Nemesis wydaje się w chuj szybki. W sensie, no jestem na trzecim poziomie tego stacku, więc on sobie tam podbija to wszystko, nie? Witam Krzysztofa. A ta tuba jest taka kurwa przyjemna, jak to siądzie. No ale Krystian is not the sharpest tool in the shed. Oj. Angelito Bandito. No i każdy po hitku zebrał. Wiszonko mamy. Krystian wypada z gry. Kopiemy ze silniczek. Nie wiem, czy on kurwa kopie ten silnik w końcu, czy nie kopie? Jak mam tego stuna? Nie kopię jeszcze raz. O! Witaj. Wiem, że tam jest jeden typek po lewej, ale już do spodu pocisnę tą koleżankę. Szybko mi spierdoliła. Trudno. Chodź, chodź, maleńka.
Witaj, Alastorze. Dziękuję, że mnie doprowadziłeś do koleżanki. W sumie dzięki tobie mamy teraz dwa powalenia zamiast jednego. To jest życie. Raz, dwa i Angelito Bobrito jest na hitka, więc wystarczy znaleźć teraz włas i GG. What the fuck? No nic. Obejdzie się bez włazu. Ajajajajaj, stój koleżanko, stój, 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 poczekaj. Wynieśmy się tutaj troszeczkę. O! Leż sobie. Hop. Do widzenia. Czy Kaneki z Tokio Ghoula był grany? No kurwa, w pierwszych dniach to napierdalaliśmy nim cały czas. Po zmianach nim nie grałem. Dobrze, się nim dalej skacze, ja nie odczuwam różnicy? Dobrze. No sprawdzimy, ja nim grałem. Zostaw to, draniu. Witam serdecznie. I żegnam serdecznie. No przyfarciło ci to, koleżanko. Chociaż czy do końca przyfarciło? Kurwa, nie powiedziałbym. To był zły wybór. Definitywnie. Jeden silnik skończyli. Dwa powieszenia? Dwa już mam? Trzy powieszenia? O ja pierdolę, nikt po niego nie poszedł. Co za kurwa chamy. Buractwo. No chuj, no to GG. Dobrze, na teammateów zawsze można liczyć. I drugi widzę, kurwa, idzie w jego ślady. To już mogę powiedzieć. Trochę przykro. Ale to jeden kawaler dał dupy, w sensie... Poddał się sam z siebie z tego. A, widzę kurwa następny. No nie, no tego nie można jako mecz zaliczyć. <clears throat> Lekki rage'ik. No ale kurwa, no nie możemy to zaliczyć tego jako mecz, no come on.
Nie no. Co to kurwa? Witam. Oj, dziadek, dziadek. Dziadek, dziadek! Ja pierdolę. Nie no, panowie, kurwa. Ale to jakieś świeżoki, jak chuj. O! <laughs> Nie da się zrobić w chuja. Sam się zrobił w chuja. Pasuje robota. Chłop się ściągnął z haka. Okej. Kargul, coś to odpierdolił. Co wy robicie? W sensie... Idźcie sobie podychać gdzieś. Wyjdźcie gdzieś na boczek. Bo no nie idzie tu za dobrze. Jajko, coś to odpierdolił. Nie no, panowie. Bez mori, bo nie chcę mi się czekać, aż tamten... No co, no GG chyba. <laughs> Było blisko dla nich? No tyle i by wygrali, chłopaki, no. A to jakieś poloczki. Chyba wszyscy.